Ja, Panie, ogłaszam nad nami doświadczenie Twojej miłości, że już odtąd do końca nigdy nikt nie będzie w stanie nas poranić, bo my doświadczamy Twojej miłości, która jest pełna. Nikt poraniony nie będzie w stanie innego ukoić. Nikt zgaszony nie będzie innego w stanie zapalić. My szukamy tam, gdzie życia nie ma, a w Tobie, Panie Jezu Chryste, dostaliśmy życie i to to życie pisane wielką literą. Z martwych powstaliśmy do żywych jako nowy człowiek, nowy, tamtego już nie ma. A jak nam się odbija czkawką ból i cierpienie i wspomnienia, to mówimy koniec. Ja w nim mam i doświadczam moje wszelkie zmysły, moje ukojenie, moje serce, nadzwyczajną radość, pokój, którego świat dać nie może, przyjęcie, akceptację, ofiarną Bożą miłość. I za to też ja mogę nią emanować. Ona będzie parować ze mnie. I wtedy mój cień, nawet nie będę o tym myśleć, będzie dotykał ludzkie serca i będzie jej uzdrawiał ludzkie ciała. I wtedy w pełni nasycę się, jak Paweł mówi, modlę się, by to osobiste doświadczenie ofiarnej Bożej miłości, która przewyższa wszelką wiedzę i poznanie, wszelką wiedzę i poznanie, wszelkie psychologiczne spojrzenia na życie i na, na ból, wszelkie intelektualne rozumienia zależności przewyższa i w pełni się nią nasycić. Ja nie mówię, że ludzka wiedza i poznanie jest całe do skasowania, ale trzeba wiedzieć, co jest na jakim szczebelku drabinki. Ludzkie poznanie i ludzkie nauczanie nie jest wyżej Bożej miłości i Bożego doświadczenia.